Po 9 godzinach jazdy zatrzymaliśmy się na rozprostowanie kości i na spacerek z psem. Piotrek jeszcze wcina. Zobaczcie, jakie są widoki za nami. Czas mile spędzony zawsze ucieka bardzo szybko. Także musieliśmy się pożegnać z naszymi rodzinami i jechać z powrotem do siebie. Ale mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy, przylecą do nas w odwiedziny i spędzimy trochę mile czas u nas. Także ruszamy w trasę. Wszystko co miłe szybko się kończy. No i będziemy Wam relacjonować, jak nasza trasa wygląda. Wybraliśmy trasę na Wrocław, jedziemy zawsze na Zgorzelec, dobrze mówię?
Tak.
Na Zgorzelec, jedziemy dołem. Dzisiaj rano się trochę przeraziliśmy, bo był olbrzymi przymrozek, wszystko się ślizgało, nie można było normalnie sobie chodzić, buty się ślizgały i teraz troszeczkę zelżało, także trasa nie jest aż taka zła. Nie jest wszystko przymarznięte, widzimy, że delikatnie woda stoi po bokach, także będziemy mogli spokojnie jechać, bo tak to trzeba by było dużo, dużo ostrożniej na lodzie.
Całe 90.
Całe 90. Trasa jest czarna, także śniegu też nie ma. Jutro mamy Eurotunel rano o 8. Także gnamy na Eurotunel.
Jesteśmy już w Walii. Za 1300 km, ale już jesteśmy.
Piotrek zawsze się śmieje, że najgorsza trasa to jest właśnie ta na Wrocław. Jest bardzo wąska, drzewa rosną z jednej, z drugiej strony, potem są pola, domy i tak dalej, więc się śmieje, że jak przejedzie tą trasę, to on już jest w Walii, to on już dojechał na miejsce, bo potem już tylko autostrady. Zatrzymaliśmy się na parkingu przy głównej trasie, zatankowaliśmy jeszcze paliwo. Teraz zjemy sobie jakieś śniadanko i ruszamy dalej, bo zaraz będziemy opuszczać Polskę. A stoimy tutaj w miejscu dla tirów. Najedzony. Możemy jechać dalej, nie?
A dobra.
Myłam szyby, ale mieli tak brudną wodę, że tylko się rozmazały na stacji. Częściej prosimy wymieniać wodę na stacjach.
Cudne widoki. Ja uwielbiam, jak zachodzi słońce i tak jest niziutko niebo pomalowane różnymi kolorami. Jesteśmy już w trasie 8 godzin. Zaczyna się ściemniać. Widoki są przepiękne. Uwielbiam zachód słońca, więc czaskam fotki na lewo i na prawo. Czasami samochody po przeciwnej stronie ulicy zakrywają mi trochę widok. Za każdym razem jak łapię kamerę, nie? Albo aparat, żeby zrobić, to kurczę, jakiś tir musi się wcisnąć w kadr. Ale jest pięknie. Super, co nie? Akurat autobus, nie? Tak jak powiedziałam, jak ja włączam kamerkę, to albo coś zawsze mi musi coś podjechać w kadr. <laughs> Po 9 godzinach jazdy zatrzymaliśmy się na rozprostowanie kości i na spacerek z psem. Piotrek jeszcze wcina. Zobaczcie, jakie są widoki za nami. Niebo po prostu jest przepiękne, powtarzam się. Mówię to już drugi raz, ale jest cudnie. Piękne niebo, a tutaj stoi nasz brudasek. <laughs> Się nieźle wybrudził podczas jazdy. Ruszamy w małej przerwie dalej w podróż. Niebo tym razem czerwienią się zalało. Widać, jak stoją w koreczku wszyscy po przeciwnej stronie ulicy. Współczujemy. Słuchajcie, nadal jesteśmy w Niemczech. Jest godzina 21. Zatrzymaliśmy się na parkingu, bo przez ostatnie kilkanaście kilometrów była taka mgła, że postanowiliśmy trochę odpocząć i zjeść sobie obiad, kolację o tej godzinie. Trochę się dziwnie przestawiliśmy. Wyszłam teraz z pieskiem na spacer. No to zobaczcie, kurde, śnieg. W Polsce już śniegu nie ma, a tutaj jeszcze śnieg, zobaczcie. Tak stoimy. Chwilę z psem się przejdę i zaraz idę zjeść coś. I ruszamy dalej. Piotrek nie jest zmęczony, więc korzystamy z tego, że nie chce mu się spać i jedziemy dopóki możemy. A jak będzie zmęczony, to się zatrzymamy i się prześpimy. To są uroki jeżdżenia kamperem. Można się zatrzymać, gdzie się chce i przespać się, gdzie się chce. Mamy zupcie od mojej mamy. Porowa, serkowa z mięskiem mielonym. Dziękujemy Ci, mamo. Kocham Cię bardzo, dzięki za zupkę. Teraz sobie ją zgrzejemy, zjemy coś ciepłego i zrobimy sobie herbatkę. Dobra, to zupka się gotuje.
Mamy jeszcze polski miodzik i cytrynkę, więc zaraz sobie wypijemy ciepłą herbatkę. Bo kurde zimno w tych Niemczech. Śnieg wszędzie leży. Mgła. Zima.
W Polsce gorzej.
Zima jest! Zima! W Polsce już wszystko zależało, a tutaj kurde się trzyma jeszcze, nie? Po zatrzymaniu się Piotrek nam ładnie włączył ogrzewanie, także mamy cieplutko w kamperze. Używamy ogrzewania gazowego. Mamy ciepłą herbatę, ciepłą zupę. Zjemy i ruszamy. Mamo, pyszna zupka. Taka. Dzięki. Słoneczko wstaje. Ale mamy szybę brudną znowu.
Wstaje nowy dzień, pobudka. O. Jeszcze 20 kilometrów.
Za 20 km będziemy pod Eurotunelem. Pospaliśmy trochę, w sumie 3,5 godziny. Powiem szczerze, że trochę głośno było na zewnątrz, na tym parkingu. No ale jak ktoś jest zmęczony, no to mimo wszystko śpi. Także pospaliśmy trochę, potem ruszyliśmy dalej, ale był taki korek. Tyle samochodów, tyle tirów, wszyscy się pobudzili, jechali. Tu dojechaliśmy do Eurotunelu, ponieważ mamy Sophie, pieska, musimy podejść do pet reception, muszą zeskanować chip i sprawdzić, czy pies jest odrobaczywiony. Dopiero potem będziemy mogli przejechać, pokazać swoje paszporty i wjechać na pociąg. Także ja uciekam, zaraz, zaraz będę z powrotem. Dobra, to mamy, sprawdzili nam, mamy tylko po prostu taki znaczek, który trzeba sobie na szybie powiesić. I kolejny tunel jest, kolejny pociąg jest o 9:20. Także niedługo, mamy chyba pół godzinki, także możemy się wbijać na ten właśnie. Tak wygląda pet reception. Tutaj jest też drive-thru, ale niestety nie dla kamperów. Jechaliśmy i zostaliśmy wycofani, to tylko dla osobówek. Także jak przyjeżdżacie na Eurotunel, to pierwsze zawsze patrzcie, jeżeli przyjeżdżacie oczywiście ze swoimi milusińskimi, to patrzcie pierwsze na pet reception, żeby to załatwić, bo jeżeli przyjedziecie, to potem was wrócą z powrotem, bo nie będziecie mogli wjechać na pociąg. Także tak to wygląda. Sprawdzili tylko szybko dokumenty, 5 minut robota tak naprawdę i ruszamy dalej. A tutaj jeszcze Wam pokażę fajną sprawę, to jest pet area. Tutaj można sobie z pieskiem wyjść. Piesek sobie może troszkę pobiegać, rozprostować kości przed podróżą w pociągu. Dobra, to my ruszamy, żeby zdążyć na 9:20 na pociąg.
Jedziemy pod słońce. <laughs> Ładujemy się na prom jako ostatni na 9:20. Woohoo! Spóźnienie o godzinę, ale co? Szybko przyjechaliśmy. Jeszcze tylko pół godzinki. Zanim naszykowałam jedzenie, zanim coś powiedzieliśmy, to już jest czas, żeby wyjeżdżać. Przed wjazdem oczywiście sprawdzali nam, czy mamy zakręconą butlę gazową. Także śniadania nie mogliśmy sobie zrobić z kawą. To jesteśmy w Anglii, ruszamy dalej. Wyjeżdżamy z Eurotunelu i teraz musimy pamiętać, aby jechać po lewej stronie.
Czyli po właściwej.
Dalej szofer gazu, dalej szofer gazu. Wolne. Au revoir. Hope to see you soon. Tak nas żegna Eurotunel. To jesteśmy przy Stonehenge. Niestety bilety przestają sprzedawać o 15, więc nie udało nam się kupić biletów. Jedyną opcją, jaką mogliśmy zrobić, to przyjechać boczną drogą i jeszcze możliwie pochodzić tutaj za tym oto płotem, który pilnują. Także Stonehenge jest za mną. Nie mogę podejść bliżej, szkoda.